Czy kiedykolwiek słyszałeś o najbardziej tajemniczej istocie w Biblii? Zostań do końca, a podzielę się z tobą biblijnym fragmentem, który ma moc odmienić twój dzień. W Biblii istnieje istota tak przerażająca i potężna, że nawet najodważniejsi wojownicy trzęśli się na sam dźwięk jej imienia – Behemot. Ale czym dokładnie jest ta istota? W Księdze Hioba, rozdział czterdziesty, Bóg opisuje olbrzymią, nieokiełznaną bestię pełną tajemnic, której żaden człowiek nie mógłby kontrolować. Niektórzy uważają, że był to hipopotam. Inni wierzą, że była to legendarna istota, symbol chaosu. W średniowiecznym świecie chrześcijańskim Behemot stał się symbolem pragnień, których nie potrafimy kontrolować. Wiedziałeś o tym? Ale jest coś, o czym prawie nikt nie wspomina. Ten potwór może wydawać się niepokonany, ale tak naprawdę jest tu, by nauczyć nas jednej prostej rzeczy. Moc Boga jest znacznie większa niż jakiekolwiek wyzwanie czy strach, przed którym stoimy. Ale poczekaj, wciąż nie widziałeś wszystkiego. Chcesz wiedzieć, jak kończy się ta historia? Jeśli ta opowieść cię zaskoczyła, zostaw komentarz poniżej. Czy uważasz, że Behemot był prawdziwy, czy tylko symbolem? Polub i obserwuj nas, aby odkrywać kolejne niesamowite biblijne tajemnice. Ale oto sekret. Ta biblijna istota istnieje po to, aby pokazać nam jedną rzecz. Żadna siła, żadna obawa, żaden problem nie jest większy niż moc Stwórcy. Tak jak Hiob, możesz czuć się samotny, ale historia nie kończy się na rozpaczy. Jak obiecałem, oto coś do przemyślenia. Spójrz na Behemota, którego stworzyłem razem z tobą. Kto może go złapać? Tylko jego Stwórca ma moc, by go ujarzmić. Księga Hioba, rozdział czterdziesty, wersety od piętnastego do dwudziestego czwartego. Biblia opisuje Behemota jako niesamowitą istotę, stworzoną przez Boga, która żywi się jak wół, ale posiada nadzwyczajną siłę i niezrównaną strukturę kości. Tekst podkreśla jego ogon, który jest tak silny jak cedr, jego wigorystyczne ścięgna, kości porównywane do brązu i kończyny tak odporne jak stalowe pręty. Pomimo całej tej mocy, tekst podkreśla, że tylko Bóg, jego Stwórca, ma zdolność, by go kontrolować.